No kochani, dotarliśmy do finału. I jak to było z poprzednim audiobookiem, przeminęło bardzo szybko. Bardzo się cieszę, że mogłam Wam przedstawić kolejne losy Magdy, Witki, Jędrzeja, a także Pawła. Choć treść książki opiera się na życiu Julii i Tomka, to Stara Gwardia jest bardzo dobrze widoczna. Młodzi w końcu znaleźli drogę do siebie, choć nie obyło się bez upadków. No i rodzice okazali się niezastąpieni w walce z przeciwnościami losu. Starym zwyczajem przejdę do podziękowań dla osób, dzięki którym mój audiobook ma tak atrakcyjną formę. Niezmiennie dziękuję lektorowi czołówki, który tak wdzięcznie przyciąga uwagę słuchaczy już od pierwszych chwil odcinka. Dziękuję też twórcy muzyki i grafik do czołówki bieżącego audiobooka, bardzo dobrze wprowadzają klimat. No i dziękuję Wam wszystkim, słuchaczom, tym, którzy kontynuowali słuchanie kolejnej książki, ale też tym, którzy pojawili się dopiero przy Nierozłącznych. Mam nadzieję, że mieliście z tego dużo frajdy. W tym momencie mogę powiedzieć, że nie jest to koniec naszych słuchanych spotkań. Mam dla Was w zanadrzu kolejną książkę, do której będę tworzyć audiobook, ale to nie nastąpi tak szybko. Mimo wszystko zapraszam do pozostania w kontakcie, ponieważ na kanale coś pojawiać się będzie. Jeszcze raz wszystkim dziękuję i do usłyszenia.